Książę William odmawia Netflixowi, decyzja, która chroni Kate i monarchię. W pozłacanych korytarzach pałacu Buckingham rozbrzmiała cisza cięższa niż dźwięk dzwonów Westminsteru. Oferta wywiadu Netflixa z Meghan Markle uderzyła w fundamenty monarchii jak grom z jasnego nieba. To nie była zwykła rozmowa, to mogło być medialne trzęsienie ziemi, pełne sekretów, urazów i słów, które raz wypowiedziane, nie dają się już cofnąć. W samym sercu tego kryzysu znalazł się książę William, przyszły król, rozdarty między lojalnością wobec rodziny a obowiązkiem wobec korony. U jego boku Katarzyna, księżna, której wdzięk i siła stały się symbolem przyszłości monarchii, ale jednocześnie celem potencjalnych ataków. W pozłacanych korytarzach pałacu Buckingham, gdzie szept historii miesza się ze zgiełkiem współczesności, rodzina królewska od zawsze żyje pod bezlitosnym okiem opinii publicznej. Każde słowo, gest i decyzja są analizowane przez miliony ludzi na całym świecie. Rzadko jednak napięcie między prywatną lojalnością a publicznym spektaklem było tak namacalne, jak w obliczu propozycji wywiadu dla Netflixa, która wstrząsnęła fundamentami monarchii. Wyobraźmy sobie moment, w którym jedna prośba, oferta intymnej, odkrywczej rozmowy, grozi zburzeniem dekad starannego planowania, rodzinnej harmonii i wielowiekowej tradycji. Właśnie w takiej chwili znalazł się książę William, następca tronu, stając przed decyzją, która mogła zdefiniować jego dziedzictwo, ochronić jego przyszłą królową i na lata zmienić bieg królewskiej narracji. Cisza przed burzą, oferta, która zatrzęsła pałacem, pierwsze szepty o kontrowersji dotarły do świata poprzez serię kontrolowanych przecieków medialnych. Meghan Markle, księżna Sussex, miała prowadzić rozmowy z kierownictwem Netflixa na temat ekskluzywnego wywiadu.
Nie miała to być zwykła rozmowa, obiecywano głębokie zanurzenie się w osobiste refleksje, prywatne doświadczenia, a być może nawet niewypowiedziane żale skrywane w murach pałacu. Taki wywiad miał potencjał, by przykuć uwagę całego świata, rozpalić media społecznościowe i, co najważniejsze, wpłynąć na percepcję publiczną w sposób, którego nikt nie byłby w stanie kontrolować. Stawka była ogromna, a moment nie mógł być bardziej niebezpieczny. W cieniu zbliżającej się koronacji, która rzucała ogromny ciężar zarówno na barki rodziny Cambridge, jak i Sussexów, książę William znalazł się w potrzasku. Rozdroża przyszłego króla, lojalność kontra obowiązek, dla Williama nie były to zwykłe negocjacje medialne. Był to skomplikowany taniec strategii, lojalności i dalekowzroczności. Korona nie była już odległym, ceremonialnym symbolem, jej przejęcie było nieuchronne, a wraz z nią nadchodziły obowiązki daleko wykraczające poza sferę osobistą. Zrozumiał, że jego działania w tej chwili odbiją się echem, kształtując nie tylko jego wizerunek, ale samą percepcję monarchii. To, co mogło być prywatnym sporem rodzinnym, miało potencjał stać się globalnym widowiskiem. I choć media mogły przedstawiać to jako konflikt między braćmi czy między Williamem a Meghan, rzeczywistość była o wiele bardziej złożona, wielowarstwowa i głęboko ludzka. W pamięci Williama wciąż żywy był los jego matki, księżnej Diany, której życie zostało naznaczone przez nieustanną presję mediów. Przysiągł sobie, że historia się nie powtórzy, a ochrona jego własnej rodziny stała się jego nadrzędnym priorytetem. Katarzyna, klejnot w koronie i cel ataku. W sercu tego napięcia stała Katarzyna, księżna Cambridge. Jej wdzięk, opanowanie i niezachwiane oddanie królewskim obowiązkom uczyniły z niej kamień węgielny przyszłej monarchii.
William, doskonale świadomy presji, jakiej już doświadczała, postrzegał wywiad dla Netflixa jako bezpośrednie zagrożenie, nie tylko dla instytucji, ale przede wszystkim dla emocjonalnego i psychicznego dobrostanu swojej żony. W bezlitosnym świetle reflektorów nawet najdrobniejsze, prywatne urazy mogły zostać wyolbrzymione, zniekształcone i użyte jako broń. Ochrona Katarzyny nie była już tylko kwestią małżeńskiej lojalności, stała się wykalkulowaną decyzją o głębokich implikacjach dla stabilności i wizerunku monarchii. Stanowiła ona symbol ciągłości i gracji, a jakikolwiek atak na nią byłby atakiem na samą przyszłość korony. Wojna w gabinetach, strategia i przewidywanie. Intryga pogłębiła się, gdy źródła z wewnętrznego kręgu zaczęły ujawniać kulisy wydarzeń. William miał zwołać serię prywatnych spotkań z zaufanymi doradcami, ważąc potencjalne skutki wywiadu w stosunku do długoterminowej reputacji rodziny królewskiej. Każdy scenariusz był drobiazgowo analizowany: publiczne oburzenie, medialne manipulacje, wpływ na stosunki międzynarodowe i możliwe napięcia w więziach rodzinnych. Przez chwilę wydawało się, że William stoi na krawędzi przepaści, spoglądając w niepewną przyszłość, gdzie granica między osobistym obowiązkiem a publicznym spektaklem zatarła się nie do poznania. Zespoły od komunikacji pracowały bez wytchnienia, przygotowując odpowiedzi na każdą możliwą ewentualność, tworząc oświadczenia, które mogły nigdy nie ujrzeć światła dziennego, ale musiały być gotowe. Szachownica mediów, gra o wysoką stawkę, nie można było lekceważyć potencjalnego wpływu wywiadu Meghan. Sussexowie mieli już na koncie głośne wystąpienia medialne, każde z nich starannie przygotowane, by przyciągnąć uwagę, wpłynąć na narrację, a czasem rzucić wyzwanie status quo.
W tym kontekście oferta Netflixa była czymś więcej niż zwykłą rozmową. Była to przemyślana zagrywka w grze toczącej się od lat. Na tej wielkiej szachownicy każdy wywiad, oświadczenie publiczne czy post w mediach społecznościowych był strategicznym posunięciem. William, świadomy stawki, rozumiał, że zgoda na wywiad mogłaby nieumyślnie pogłębić podziały, napędzić sensacyjne nagłówki i sprowokować kontrolę, której mogłoby być niemożliwe do opanowania. Decyzja, wzniesienie tarczy. Ostatecznie, po dniach pełnych napięcia i narad, decyzja została podjęta. Odrzucenie oferty Netflixa nie było aktem impulsywnym. Było przemyślane, celowe i oparte na głębokim zrozumieniu konsekwencji. Nie było to publiczne starcie, lecz ciche, stanowcze posunięcie. William wybrał ochronę. Ochronę swojej żony, swojej rodziny i instytucji, której miał wkrótce przewodzić. Był to akt zapobiegawczy, mający na celu zapewnienie, że nadchodzące przekazanie władzy pozostanie godne i kontrolowane, niezakłócone przez zewnętrzne burze medialne. Ta decyzja, choć niewidoczna dla opinii publicznej, niosła ze sobą ogromne znaczenie. Była świadectwem dalekowzroczności i roztropności. Wybór Williama, by odrzucić wywiad, symbolizował szerszą filozofię, ceniącą długoterminową stabilność ponad natychmiastową gratyfikację, strategiczne myślenie ponad impulsywną reakcję, a ochronę najbliższych ponad ulotny publiczny spektakl. Dziedzictwo wyboru, więcej niż opowieść o rodzinie królewskiej, historia ta jest czymś więcej niż opowieścią o królewskich intrygach. To głęboko ludzka eksploracja rodziny, obowiązku i presji życia publicznego na skrzyżowaniu tradycji z nowoczesnością.
Stawka, emocje i konsekwencje tego momentu wykraczają daleko poza mury pałacu, dotykając pytań o lojalność, dziedzictwo i miłość. Decyzja księcia Williama, podjęta z lojalności, strategicznej precyzji i inteligencji emocjonalnej, miała na celu ochronę Katarzyny, zabezpieczenie monarchii i precyzyjne nawigowanie po zdradliwym krajobrazie medialnym. W tym kluczowym momencie, gdy osobista lojalność, publiczny obowiązek i strategiczna dalekowzroczność zbiegły się w jednym punkcie, przyszły król dokonał wyboru. Wyboru, którego echa będą rozbrzmiewać w historii, kształtując nie tylko bieżącą percepcję, ale i dziedzictwo monarchii na wiele nadchodzących lat. Na wielkiej scenie świata kurtyna opadła na jeden akt, ale dramat wciąż trwa, a oczy wszystkich zwrócone są na przyszłego króla i królową, którzy przygotowują się do objęcia swoich ról.